Odkrycie Teeli.
Mayday!
S O S, S O S. Czy ktoś mnie słyszy?
Anyone hear? This is Lieutenant Marlena Glenn of the Earth Probe Valiant.
Tu porucznik Marlena Glenn z ziemskiego statku badawczego Valiant.
I've been caught in a cosmic storm and swept off course.
Dostałam się w obszar kosmicznej burzy i zboczyłam z kursu.
Does anyone copy? Well, Marlena, old girl, on your own this time.
Trzymaj się, Marleno. Teraz wszystko w twoich rękach.
A million miles from home and stuck in the middle of an asteroid shower.
Jestem milion mil od domu w deszczu asteroid.
If I don't find shelter soon, I'll be smashed to space dust.
Jeśli wkrótce nie znajdę schronienia, zostanie ze mnie kosmiczny pył.
My sensors indicate a small planet ahead.
A radary sygnalizują małą planetę w moim zasięgu.
No telling what's down there.
Nie wiem, co mnie tam czeka, ale będę trzymała kciuki na szczęście.
I'll just cross my fingers and hope for the best. Here goes nothing.
Nie mam nic do stracenia.
So that's how you came to land on Eternia.
Tą planetą okazała się Eternia. Tak.
And I can see it all again, thanks to Man-at-Arms' memory.
Dzięki projektowi pamięci wojownika mogę to przeżyć po raz drugi.
Well, you were some pilot, Mother.
Więc byłaś pilotem, mamo?
<laughs> That was a long time ago.
To stare dzieje.
Mom, what was Earth like?
Powiedz mi, jak jest na Ziemi?
Afraid you'd find it kind of boring, Adam.
Obawiam się, że wydałaby ci się nudna.
There are no giant green tigers or magical castles.
Nie ma na niej potężnych, zaczarowanych tygrysów i magicznych zamków.
But it's a beautiful place, filled with
Ale to piękne miejsce, które zamieszkują wspaniali ludzie.
Sounds as if you miss it.
Chyba za nim tęsknisz.
sometimes.
Czasami.
But my real home is here on Eternia.
Ale moja rodzina jest na Eterni.
So is your father. I wouldn't trade anything for the life we have together.
Oddałabym wszystko, żebyśmy byli razem.
Excuse me, Your Highness, but I was looking for Adam.
Wybacz, wasza wysokość, ale szukam Adama.
Oh.
Of course.
Jest ze mną.
I'll see you later.
Zobaczymy się później.
And where were you this afternoon?
Jak spędziłeś dzisiejsze popołudnie?
Well, I, uh, um...
Ja?
I thought you agreed to run through some combat maneuvers with me.
Myślałam, że umawialiśmy się na trening.
I did?
Byłem bardzo zajęty.
Oh, yeah, <laughs> I did, I guess. But I, I got so busy this morning that...
Really?
Naprawdę?
Let's see how busy you were.
Zobaczymy, cóż takiego ważnego robiłeś.
Hey, don't!
Nie.
Aren't you ashamed of yourself?
Nie wstyd ci?
<sighs> Yeah, I didn't catch a thing.
Fakt. Nie popisałem się.
See you on the drilling field.
Do zobaczenia na treningu.
Oh.
Oh boy, it's almost done.
Prawie gotowe.
Wait till they see this.
Ale będą mieli miny, kiedy to zobaczą.
I thought I heard someone fooling around in my workshop.
Ktoś kręci się po moim warsztacie. To ja. Przygotowuję niespodziankę dla króla i królowej.
The last surprise you gave them nearly burned down the castle.
Ostatnio mało nie puściłeś z dymem całego zamku.
I'm afraid to ask what this one does.
Boję się zapytać, co to jest tym razem. Pozytywka oczywiście. Wystarczy unieść wieczko, a popłyną przepiękne melodie.
Where did you get the parts?
Skąd wziąłeś części? Z tego pudła. Dlaczego pytasz?
That's where we keep the bomb parts.
Tam są części do produkcji bomb.
This thing's going to explode.
To zaraz eksploduje.
Big explosion.
If I've told you once, I've told you a million times, stay out of my workroom.
Potężny wybuch. Powtarzałem ci już setki razy. Trzymaj się z dala od warsztatu.
Oh, well, back to the old drawing board.
Leć na miejsce.
What's Orko up to?
Co on kombinuje?
Mischief, as usual.
Psoci jak zwykle.
He almost wrecked the palace with another of his crazy inventions.
Mało brakowało, a jego nowy wynalazek wysadziłby zamek w powietrze.
<laughs> Speaking of invention, your memory projector made a big hit with the Queen.
A propos wynalazków, twój projektor zrobił duże wrażenie na królowej.
Good.
Our Queen is quite a woman.
Cieszę się. Nasza królowa to wspaniała kobieta.
Adam's lucky to have her for a mother.
Adam jest szczęściarzem, że ma taką matkę.
Mm-hmm.
She makes me wonder about my own
Gdy na nią patrzę, myślę o moich rodzicach.
I've told you, Teela.
Mówiłem ci już, twój ojciec był jednym z najszlachetniejszych ludzi, jakich znałem.
Your father was one of the greatest men I ever knew. He gave his life in battle so Eternians could live in peace.
Oddał swe życie za to, by na Eterni panował pokój.
I was honored to adopt you as my own daughter.
Mnie przypadł zaszczyt adoptowania jego córki.
And my mother?
A moja matka?
That is a secret I've promised never to reveal.
To tajemnica, której obiecałem nie zdradzać.
Someday you will learn that secret, Teela, but not from me.
Kiedyś ją poznasz, ale nie z moich ust.
Even as a little girl, I had no memory of my mother, only of Man-at-Arms, who was always there for me.
Nie mam o niej żadnych wspomnień. Zawsze był ze mną tylko wojownik. Wychowywał mnie i uczył.
He raised me alone, teaching me both the skills of a warrior and the manners of the royal court.
Pokazał mi, jak zachowywać się na polu walki i na dworze królewskim. Dzięki jego miłości i opiece posiadłam obie te umiejętności.
And because of his love and guidance, I excelled at both. But as to who my mother was, or is, I have no idea.
Ale nie wiem, kim była, czy też jest moja matka.
What a long face, Teela.
Czemu jesteś smutna?
Did Cringer use your shield as a water dish again?
Czy Kiciuś znowu używał twojej tarczy jako miski?
No, Orko.
Nie, Orko.
I was just remembering back to when I was a little girl.
Zamyśliłam się nad swoim dzieciństwem.
Oh? Bad memories?
Masz złe wspomnienia?
No memories is more like it.
Gorzej, wcale ich nie mam.
Only I could see what happened before I was born.
Gdybym tylko mogła wiedzieć, co wydarzyło się przed moim urodzeniem.
Maybe if I were to ask the Oracle of the Crystal Sea.
Może zapytam o to wyrocznie Kryształowego Morza.
The Oracle?
Nie, Telo, to zbyt niebezpieczne.
No, Teela. It's too dangerous.
I've got to take that chance.
Muszę zaryzykować.
But, but the Oracle's cave is surrounded by shadow beasts and monsters.
Wyrocznia otoczona jest przez potwory i bestie cienia.
You can't go alone.
Nie możesz iść tam sama.
I have to.
Muszę, a tobie zakazuję komukolwiek o tym mówić.
And you mustn't tell anyone where I've gone, Orko.
But the Crystal Sea, Teela?
A Morze Kryształowe?
I know.
Zrobię wszystko, żeby poznać prawdę.
Risk anything to learn the truth.
Oh, Teela's sure in a hurry.
Strasznie się jej śpieszy.
Yes, it's not like her to run off alone.
To do niej niepodobne wychodzić samotnie.
Don't worry. Teela can look out for herself.
Nie przejmuj się, da sobie radę. Mam nadzieję.
I hope.
You know where she's going, Orko?
Wiesz, dokąd poszła?
I promise not to tell.
Obiecałem dochować tajemnicy.
After all, if Teela wants to go running off to the Crystal Sea, her business.
Poza tym, jeśli chce iść sama nad Morze Kryształowe, to jej sprawa.
The Crystal Sea?
Nad Morze Kryształowe?
Even Teela's no match for the evil creatures there.
Nawet Tela może sobie nie poradzić z mieszkającymi tam potworami.
Orko, you should have stopped her.
Orko, trzeba było ją zatrzymać.
I tried.
Próbowałem.
I tried.
Kiciusiu, musimy ją odnaleźć.
Cringer, we've got to find her. Don't tell me I have to be that dreadful battle cat again.
Tylko nie mów, że będę się musiał zamienić w tego straszliwego kocura.
Sorry, old cat, but he could stay on Teela's trail better than you could.
Przykro mi, staruszku, ale on skuteczniej pomoże Teli niż ty.
By the power of Grayskull!
Na potęgę posępnego czerepu. Mam władzę.
How interesting. The woman Teela is off on some mission of her own.
Interesujące. Tela odbywa samotną misję.
Seems bound for the Crystal Sea, your home territory, Merman.
Chyba kieruje się w stronę Morza Kryształowego, czyli wkracza na twoje terytorium, wodniku.
I beg you, Skeletor, let me deal with her.
Błagam, pozwól, że sam to załatwię. Dawno temu jej opiekun, wojownik, uratował moją ofiarę, którą zamierzałem złożyć morskiemu demonowi.
Years ago, her guardian, man at arms, rescued a victim I had chosen for the sea demon. I now demand revenge!
Teraz mam okazję zemścić się. Zatem do dzieła.
Hmm. It's not the prettiest place I've ever been, but I didn't exactly come here for a vacation.
Widziałam już ładniejsze okolice, ale nie przyjechałam tu na wakacje.
A shadow beast.
Bestia cienia.
I hate to meet one of those monsters.
To najgorsze, co mogło mnie spotkać.
The only thing these beasts fear is bright light.
Jedyną rzeczą, której się boją, jest jasne światło.
So, and now,
A teraz w dalszą drogę.
We're almost at the Crystal Sea.
Jesteśmy prawie na miejscu.
I hope Teela's safe.
Mam nadzieję, że nic jej się nie stało.
that's it.
To tutaj.
The Oracle's Cave.
Jaskinia wyroczni. Zbliż się.
Approach the altar.
My name is Teela.
Jestem Teela.
I've come.
Przyszłam...
I know why you are here.
Wiem, po co przyszłaś.
You have come seeking
Chcesz znać przeszłość i tylko ja mogę ci ją ukazać.
a past that only I can make clear. Behold, Teela.
Patrz. Znasz go?
Do you know him?
Wait. Yes, it's Man-at-Arms as a young warrior.
Zaraz. Tak, to wojownik w młodości.
Years ago, your adopted father was making his way through the evergreen forest.
Dawno temu twój przybrany ojciec szedł przez wiecznie zielony las.
He had received a strange psychic signal, drawing him urgently through the woods.
Przywiodło go tam dziwne przeczucie. Nagle do jego uszu dobiegł krzyk sokoła.
Then suddenly, a sound reached his ears. It was the cry of a falcon.
Wodnik i jego podwładni zamierzali pojmać świętego ptaka i złożyć w ofierze morskiemu demonowi.
Merman and his subjects had come to capture Zoar the falcon. They intended to sacrifice the mystic bird to an evil sea demon.
Sokół z łatwością mógł im uciec, ale w jego gnieździe było coś, czego bronił.
It would have been easy for the falcon to have flown away, but there was something in the nest she was protecting, something she'd give her very life to defend.
Gotów był oddać za to życie.
Merman had been defeated, but he swore to someday get even with the young warrior.
Wodnik został pokonany, lecz poprzysiągł zemstę.
The warrior looked into the nest and saw,
Wojownik zajrzał do gniazda i zobaczył... Mów dalej.
Wait, why did you stop?
I sense
Czuję zbliżające się zło.
coming closer. Beware,
Strzeż się, Teela, strzeż.
Fishman.
Człowiek ryba.
I know Teela can take care of herself, but I can't shake the feeling she's headed for danger.
Wiem, że Teela umie o siebie zadbać, ale nie mogę oprzeć się przeczuciu, że coś jej grozi.
After all these years, the daughter of my old enemy, Man-at-Arms, has finally fallen into my hands.
Po tylu latach córka mego starego wroga, wojownika, trafia w moje ręce.
If it's a rematch you want, Toadface, cut me loose.
Jeśli chcesz rewanżu, to mnie rozwiąż.
I'll give you one you won't forget.
I have other plans for you, girl.
Mam co do ciebie inne plany.
A very special destiny for you to fulfill.
Misję specjalną.
So when He-Man and Battle Cat ran off to find Teela, I thought I'd tell you too.
Skoro He-Man i Kot Bojowy wyruszyli na poszukiwanie Teeli, pomyślałem, że opowiem o tym także tobie.
Seemed important to me.
More important than you realize, Orko.
Wydaje mi się, że to ważna sprawa, ważniejsza niż myślisz.
To Teela's side I go, on Falcon's wings.
Polecę do Teeli na skrzydłach sokoła.
Wow! She sure knows how to make an exit.
I tyle ją widziałem.
Teela! Are you here?
Teela, jesteś tutaj?
Easy, easy, great cat.
Spokojnie, kocurze.
The Oracle means us no harm.
Wyrocznia nie zrobi nam krzywdy.
He-Man, your friend Teela is in danger.
He-Manie, twoja przyjaciółka jest w niebezpieczeństwie.
She has been captured by Merman.
Została porwana przez wodnika.
You've picked up their trail, eh?
Złapałeś trop?
Let's go.
Chodźmy.
Once every twenty years, the stars come into perfect alignment.
Raz na dwadzieścia lat układ gwiazd jest sprzyjający.
That is the time Bakul may be summoned from its underwater slumber with this, the Crimson Pearl.
Jest to czas, gdy można przerwać sen Bakulowi i wezwać go z głębin morskich. Oto karmazynowa perła.
Who is this Bakul?
Kim jest Bakul? I co ja mam z tym wspólnego?
And what do you want with me?
Whoever commands the Crimson Pearl also commands Bakul, mightiest of sea demons.
Kto jest posiadaczem karmazynowej perły, ma władzę nad Bakulem, najpotężniejszym z morskich demonów.
But Bakul demands a sacrifice for his services.
Ale jego usługi wymagają ofiar.
Twenty years ago, your father rescued a victim I had selected.
Dwadzieścia lat temu twój ojciec uratował jedną z nich.
How fitting that you should now take her place.
Wygląda na to, że teraz ty zajmiesz jej miejsce.
<laughs> Let us summon Bakul!
Wezwijmy Bakula.
Hold it, fish face.
Nie tak szybko, rybia gębo.
He-Man!
He-Man, zatrzymajcie go, głupcy.
Stop them, you fools! I must complete the spell!
Muszę dokończyć zaklęcie.
Now, Bakul, hear my command.
Bakulu, poddaj się moim rozkazom.
Come forth and serve the master of the Crimson Pearl!
Do mnie należy karmazynowa perła.
Better let me handle this, cat.
Zostaw to mnie, kocie.
Your claws weren't made for climbing crystal.
Twoje łapy nie nadają się do wspinaczki po kryształach.
I think we could use a tunnel.
Możemy skorzystać z tunelu. Mnie również to przyszło do głowy.
Just what I was thinking. Boy, the things people leave lying around.
O rany, czego to ludzie nie gubią?
Now, Bakul, take your offering.
Bakulu, bierz, co twoje i służ mi wiernie. Nie.
Teela, use my sword!
Użyj mego miecza.
Stay back, monster!
Nie zbliżaj się, potworze.
As long as Merman holds the red pearl, that monster is unstoppable.
Dopóki wodnik ma perłę, nic go nie powstrzyma. Bierz tych dwoje. Bądź posłuszny swemu panu i zniszcz ich.
No!
Nie, moja perła.
The pearl was the only thing controlling Bakul.
Tylko ona była w stanie kierować Bakulem.
Help me!
Na pomoc, ratunku.
Help me! Help me!
I may hate myself later.
Pewnie będę tego żałował, ale...
Thanks for the rescue.
Uratowałeś mnie, głupcze.
Now see if you can save yourself.
Zobaczymy, czy i ty wyjdziesz z tego cało.
Sorry, big fella.
Wybacz, wielkoludzie.
Well, let's hope this will hold Bakul for another twenty years.
Mam nadzieję, że mamy go z głowy na następne dwadzieścia lat.
You risked everything to go back for Merman.
Dużo ryzykowałeś, wracając po wodnika.
Anyway, even an evil one is worth saving.
Należy ratować życie każdej istoty, nawet złej.
Now, let's go home.
Wait, He-Man.
Wracajmy do domu. Poczekaj.
There is one more thing I have to do.
Mam jeszcze coś do załatwienia.
Oh, Oracle, finish your tale.
Wyrocznio, co było dalej?
Tell me of my mother.
Opowiedz o mojej matce.
Young man-at-arms had driven off Merman and made his way to the falcon's nest.
W gnieździe była dziewczynka, córka czarodziejki.
Inside the nest was a baby girl.
Po śmierci męża przeniosła ona dziecko w góry, by rosło w pokoju.
It was the sorceress's young daughter. With the passing of her husband, she brought the child to the mountain to raise it.
Po ataku wodnika zrozumiała jednak, że dla pełnego bezpieczeństwa dziewczynki potrzebny jest jej prawdziwy dom.
But after Merman's attack, the falcon knew that without a real home, the baby would never be truly safe.
Młody wojownik pokochał dziecko i obiecał opiekować się nim do końca swych dni.
The young warrior's heart went out to the child, and he promised to care for her all his days. You are that child.
Ty jesteś tym dzieckiem, Telo.
That means my mother is the sorceress of Grayskull.
To znaczy, że moją matką jest czarodziejka z posępnego czerepu.
Mother?
Mama?
Yes. You are my own daughter, and someday you will take my place as the mystic guardian of Grayskull.
Jesteś moją córką. Któregoś dnia zajmiesz moje miejsce strażniczki posępnego czerepu.
But for now, you have other deeds to do.
Ale na razie czekają cię inne zadania i do tego czasu musisz zapomnieć o tym, czego dowiedziałaś się dzisiaj.
And until that time when your special destiny calls, you must forget what you have learned today.
She will only remember that her mother was a woman who loved her very much.
Będziesz pamiętać tylko to, że twoja mama bardzo cię kocha.
I leave her secret with you, He-Man.
Znasz nasz sekret, He-Manie.
You can, I assume, keep a secret.
Umiesz dochować tajemnicy?
I've had lots of practice.
Mam sporą praktykę. W dzisiejszym odcinku dowiedziałam się, kto jest moją matką.
In today's story, I went in search of my mother. I found her, but I also found something else, that the man who had cared for me since I was a baby, loved me as he would his own daughter, was just as much my father as any parent could be.
Zrozumiałam także, że człowiek, który zaopiekował się mną, gdy byłam dzieckiem i pokochał mnie jak swoje własne, jest równie ważny jak rodzony ojciec. Bo nie ma znaczenia, czy przyszliśmy na świat w rodzinie, czy też zostaliśmy przez nią adoptowani.
And so whether they are someone we were born to or whether they chose us to adopt, it doesn't matter.
Zarówno rodzeni, jak i przybrani, mama i tata tak samo nas kochają i tak samo się o nas troszczą.
The ones who protect us and teach us and love us, they are the ones we call mother and father.
Zasługują na taką samą miłość.
And they deserve the same kind of love from us.
Do zobaczenia.
Until next time.